Jaki z tego morał? Okazuje się, że trzeba bardzo uważnie patrzeć, co tu wpada do odpływu. To jest normalny domowy zlew z dość dużymi kratkami. Jak widzicie, jest brudny i umyliśmy go, bo teraz na wylot by woda przeleciała. I to dość spore elementy resztki jedzenia potrafią tu wpaść, a przewody i rury kanalizacyjne w kamperze są mniejsze niż w domu. Inny morał jest taki, żeby nie robić odpływów liniowych, w szczególności takich cieniutkich, a na pewno nie jednego na środku, jak już to dwa zwykłe odpływy po bokach. Jeszcze inny morał jest taki, że z racji, że tu pod podłogą, pod tą płytką mamy przepompownię, wszystkie rury powinny prowadzić bezpośrednio z umywalki do przepompowni, ze zlewu, który jest za mną, do przepompowni i trzecia rura z prysznica do przepompowni, a one niestety wszystkie, wszystkie łączyły się w jednym miejscu, w takim wąskim gardle, a później dopiero trafiały do przepompowni, więc którakolwiek była zatkana, całość nie chciała spływać.